Kolejny super teren odkryty. O, tam coś, śmigłowiec policyjny nisko lata, ale zajmijmy się tym. No, kolejny piękny teren odkryty z widoczną działalnością bobrów. O. To jest teren taki typowo bagienny, ale jeszcze bardzo, bardzo dziki. Całe szczęście, że jeszcze nikt tutaj tak za bardzo nie zawitał. No super. Szkoda, że nie można bobra spotkać, ale to chyba raczej w nocy, jeżeli już. O, wszystko się łamie, próchno. Super. Bardzo mi się tu podoba. O, tam w oddali też widać powalone drzewa. Nic nie ruszane. No rewelacja. Trzeba będzie tu zaglądać częściej. Nikomu nic nie mówiąc. O, tam też widzę jakieś działanie bobra. O. Czyli są tutaj. No cholera, szkoda, że nie można ich tak w ciągu dnia żadnego złapać, zobaczyć, sfotografować.